Yy, witam was w grze Gothic dwa Noc Kruka i w moim Zagrajmy Wy. A więc tak, yy, na wstępie mówię, że coś mi się zepsuło z głosem w Gothicu i właśnie nie będziemy słyszeć dialogów ani prawdopodobnie muzyki w grze, ale za to będę każde zadanie komentować. W takim razie wiele nie stracimy. Ym, postaram się przejść jak najwięcej questów pobocznych, zdobyć jak najwięcej itemów, jak najwięcej złota. No i tak właściwie to yy, zaczynamy grę. Tutaj bierzemy starą kamienną tabliczkę, za którą dostaniemy pięćdziesiąt P D u Xardasa. O, takim właśnie sposobem dostajemy P D. Tutaj następna książeczka. Chce ktoś przeczytać, to niech sobie zastopuje. Ha, ha, ha. Ale jestem chamski, ale jestem chamski. O, dobra. Bierzemy miksturkę. Następnie idziemy do przełącznika. Właśnie. Bierzemy naszą pierwszą broń. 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 Lagę. No, normalnie ubić Xardasa tym można. To jest bardzo niebezpieczna broń. Śmiało możemy iść od razu na orków z taką bronią. O dobra, wiecie, że żartuję. Więc nie będę kontynuować tego kiepskiego dowcipu. No i idziemy dalej. Po niby schodkach. O, lak. Dobra, idziemy dalej, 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 dalej. Ale postępy. Kluczyk. I czytamy książeczki. Chce coś sobie poczytać, to niech zastopuje. Ja nie zamierzam czekać, aż wszyscy przeczytają. Skrzyneczka, kuferek, znaczy się... No, kolejna książka. No, zawsze dwadzieścia pięć P D, a na początku łatwo o level, no to czytając książki można naprawdę sporo P D zdobyć do levela. No dobra. Schodzimy na dół. Tam będzie pas i kilka ziółek. Tak, ziółka, ziółka, ziółka. Zioło, zioło, zioło wzmaga. Yeah, Herbitusin.
Pochodnie. Woda. Mm, nie ma więcej pochodni. Jest pochodnia. Yeah, pochodnia. Woda. O. W razie czego możemy ugasić pochodnie. O, jeszcze coś było. O. Mamy wodę, możemy gasić pochodnie. Nie wolno pożarów robić. O, kulę ognia jeszcze mamy. No to nie, no pożar murowany będzie. Zwłaszcza ze zdolnościami bezimiennego bohatera. Bez jego. O. Ziółka, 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 ziółka. Grzybki, halucynki, ja. No. No. No, pas. Jak mówiłem, jest pas. Zębate ziele. Smoczy korzeń. Wydaje mi się, że nauczymy się alchemii i smoczy korzeń można sobie tak właściwie zostawić. Tam jest chyba cztery sztuki złota, nie będę po nie specjalnie lecieć. Tylko tracimy czas cenny nagrywania. Kurde, jak to się przeskakiwało? Dało się? Dało się chyba tutaj przeskoczyć jakoś, bo tam z tego co pamiętam były zwoje. Ech. No cóż, da radę. Bezio da radę. To jest wspinacz górski i zawsze da radę. No właśnie. Swój, miksturka, swój. Ja. Nie ma nic więcej. A. Szkoda. No to teraz możemy się jarać, że mamy kilka zwojów. Ja. O, nie poobijaj się. Dobra, idziemy dalej. Szkoda, że muzyczki nie ma towarzyszącej nam jakiejś. No cóż, grzybki, halucynki. Tutaj grzyby, ale pisze, że mięso, lol, dziwne. No, grzyb, który nazywa się mięsem. Mi- rosnące mięso, no nie. Owca, dawaj wełnę, ła! Bić, zabiję cię, owca, chodź tu. A, zabiłem cię, owca. O, słyszę już goblina. Trzeba go zabić. Zabić goblina. Dobra, zaraz, pas. Trzeba założyć pas, bo nie damy sobie rady z goblinem. Dobra, idziemy na goblina. I raz, dwa, cios, tak, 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 cios i ja. No, bierzemy złoto z goblina, które nam lotło. Dobra. Kurde, będę musiał z zegarkiem nagrywać, bo boję się, że przekroczę czas nagrywania, a to by była wielka tragedia.
No, ale na razie się tym nie przejmujemy. Gramy sobie spokojnie. Zwój, zwój, miksturka, strzały. O, przydałoby się na samym początku sto strzał, wszystkich kosimy, nie? Z łuku. Ale nie, no tak nie ma tutaj w tej grze. A szkoda, nieskończoność strzał. Tak jak Fable. Mamy tysiąc strzał, nie no więcej, bo nieskończoność jest strzał. No, a jak będę miał laptopa, zacznę kręcić Let's Play Gothic trzy. Tak jest. I zamierzam to dokończyć, bo zauważyłem, że wielu na YouTubie nie dokończyło. A wal się goblinie. Wal się, wal się, no. Wielu nie dokończyło Let's Playów z Gothica trzy, a moim zdaniem warto, bo Gothic to naprawdę fajna gra. Można spędzić przy niej dużo godzin fajnych spędzonych, fajnie spędzonych godzin. Gobliny. O kurde, boję się, że nie dam rady. Ile tam było? Gdzieś dziesięć goblinów? Nie, no dobra. E, damy radę. Tutaj jednego z łuku, kurde. Nie dał rady Beziu. No, jedziemy. A masz, giń. Już słyszę pełzacze. Nie, sorry. Polne bestie. Dobra, żartowałem, nic nie słyszę. Ale wiem, że tutaj są polne bestie. Eee, tak. Ale Bezio jest bogaty już na samym początku gry. Nowy dom możemy sobie kupić. Wow. Nie no. Kurde. Możemy nawet zamieszkać w stodole. No, a propos tego, y, na farmie Lobarta prześpimy się w stodole za jakieś... Wydaje mi się, że w następnym odcinku jeszcze zdążymy przespać się na farmie Lobarta. O kurde, zapomniałem, że one są całkiem niezłe. Kurde, a ja tak wparowałem do nich. No tak. Gonią mnie? Gonią mnie, a... Chcą mnie zjeść. Złe chrząszcze. Niedobre chrząszcze. Gonią mnie? No, gonią mnie. Kurde. Kurde. Co to za chamstwo. Dobra. Z tego co wiem, ja się dobrze jedzie z magii. Zwłaszcza z magii. Mamy tutaj zwój, który znaleźliśmy po drodze. Dobra. Nie wiem jak wy, ale ja nie chcę teraz dednąć, bo jeszcze nie save'nęłem, a ja mam taki zwyczaj, że na początku nie lubię robić save'ów. Ała, giń! Dobra, wracam za sekundkę i zobaczę, ile mi zostało czasu nagrywania.